Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was pozdrawiam w kolejnym nauczaniu z miłości i z pasji do Chrystusa. Nadal chcemy zgłębiać zdanie świętego Benedykta, który mówił o biegu w kierunku nieba i radził, aby w tej rzeczywistości najpierw szukać wspólnoty, pogłębiać wiarę i mieć rozszerzone serce. A więc są te trzy tematy, które gdzieś noszę w sercu, chciałbym wobec Was zgłębić. Yy, wspólnota, wiara i rozszerzone serce. Pewne te tematy jakoś też się przeplatają. Kiedy będę mówił o wspólnocie, będę mówił o wierze, a mówiąc też o wspólnocie, będę mówił o rozszerzonym sercu. No człowiek jest całością. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Zobaczcie tę wspólnotowość, to, to, to zbratanie, ta jedność serc. Oczywiście wokół osoby Jezusa Chrystusa i celu naszego zbawienia. Ważny jest cel, cel mojego, twojego życia. Oni byli zjednoczeni w misji uświęcania się, ale też byli bardzo dynamiczni, byli bardzo nastawieni na ewangelizację, na niesienie Chrystusa innym. Postawmy sobie to pytanie, na ile myślę o życiu wiecznym, na ile traktuję to na serio i na ile jesteśmy tą wspólnotą, która tak samo myśli, tak samo tworzy, jest zjednoczona w tej rzeczywistości. Trwali w nauce apostołów. No, kochani, <laughs> właśnie Kościół naucza i dzisiaj, czy, czy trwamy w nauce apostołów, czy zakorzeniamy się. Jest taki duży minus pewnych środowisk, które nie czytają, nie zgłębiają, nie studiują, nie analizują. Przyznam się, to jest ujma. Zwłaszcza myślę tutaj o dorosłych, którzy szczerze powinni wziąć Biblię do ręki, jakąś dobrą książkę religijną, jakąś dobrą gazetę religijną. To wszystko jest ważne. Wiara i rozum. Zobaczcie, wiara i rozum. Wiara jest, tak jak mówimy, narzędziem poznania Pana Boga, cnotą, dzięki której poznajemy Pana Boga. Zgłębiamy artykuły wiary, ale jest także rozum, rozum. Trudno być mistrzem modlitwy, nie przeczytawszy żadnej książki. Trudno nam zgłębiać piękną mszy, nic nie przeczytawszy na ten temat. I przyznam, może zwłaszcza młode pokolenie, Przesiąknięte ekranami, telefonami. Gdzieś to nam wszystkim grozi, mniej lub bardziej, ale właśnie te godziny spędzone przed ekranem, natomiast trudniej nam wziąć jakąś książkę religijną, coś dobrego, coś mocnego przeczytać. Zobaczcie, że jest jakaś głębia też i Biblii przecież, i, i tych myślicieli chrześcijańskich, które, którzy zostawili nam pewną spuściznę, pewien spadek i w ten sposób nas, nas ubogacali. Wiara rodzi się ze słuchania, tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. Zobaczcie, jak ten temat wspólnototwórczy pogłębia się. Oczywiście są dobre rzeczy. Kochani, błogosławieństwem dla każdej wspólnoty jest yy, formacja dorosłych. I bardzo się cieszę, że na Blachowni jest taka fajna grupa osób na kręgu biblijnym. To właśnie szóstego maja będzie najbliższe spotkanie kręgu biblijnego i niech tak będzie, niech tak będzie ta taka pasja zgłębiania Słowa Bożego i pomaganie w tym innym. Trwali w łamaniu chleba. Szczytem, korzeniem, źródłem życia chrześcijańskiego jest zawsze Eucharystia. To jest też budulec wiary. Z wiarą przystępujemy do Eucharystii, ale też wiara się pogłębia. Co nam grozi? Religijność bez wiary. Jakieś takie funkcjonowanie, ale bez pogłębienia, bez zakorzenienia, bez jakiejś głębszej świadomości żywej obecności Pana Chrystusa pośród nas. Zadbajmy o wiarę, często módlmy się o wiarę. Zobaczcie, że w praktyce religijnej jakże ważna jest stałość, wierność, zakochanie. Kocham Chrystusa obecnego w Eucharystii, chcę ten duch, ducha pogłębić. Oczywiście piękną rzeczywistością jest też bycie na adoracji Najświętszego Sakramentu, trwanie przy nim na adoracji Najświętszego Sakramentu. Kiedy myślę o tym filarze duchowym, ale też intelektualnym, nie wiem, czy się nie mylę, dostrzegam pewien kryzys mądrości. Gdzieś ludziom mniej zależy na mądrości, na, na tym bogactwie, które od Boga pochodzi. Nie chodzi o wiedzę, nie chodzi o taką encyklopedyczną wiedzę, znajomość pewnych rzeczy. Coś szukamy, to szukamy w internecie. Haseł, pojęć, osób, instytucji, ale chodzi o taką mądrość życiową. Bojaźń Boża jest początkiem mądrości. Niech nam zależy. I znowu ukłon w kierunku młodego pokolenia, bardziej nachylonego na błyskotki, bardziej nachylonego na doznania, na emocje, uczucia, na taki blichtr, na przyjemność. Jeżeli to się połączy też z takim kryzysem autorytetu, z odrzuceniem autorytetu, jest dla nich zbyt lekkość, zbyt wielka lekkość życia, tak bym powiedział, zbyt lekkość to. Wszystko takie ma być przyjazne, przyjemne i nie wymagające wysiłku. To jest oczywiście nie do pogodzenia z wiarą. Kochani, Spróbowałem połączyć te elementy, tutaj one są jakoś spójne. Jesteśmy tworzącymi wspólnotę, budującymi wspólnotę. Miejmy to serce, które wciąż zaprasza. Wyobraźcie sobie orkiestrę i szukamy następnych osób do orkiestry. Zapraszajmy, może zwłaszcza młode pokolenie. Wiecie, jak bardzo jest, jesteśmy zaniepokojeni stanem, ale tak jeszcze pełni nadziei. Ten zwrot ku młodemu pokoleniu, ku. Pamiętam modlitwę, mszę świętą w Łodzi we wspólnocie Mocni w Duchu. I słyszałem o tym, bo, bo, bo gdzieś tam się wcześniej dzielili tym faktem, fenomenem zapraszania młodych, ale rzeczywiście tak było. Między ławkami, yy, pierwszym rzędem ławek, a prezbiterium były yy, dywany, były jakieś poduszki, krzesła, yy, klęczniki takie yy, malutkie, jakby się było w T Z. I nagle kapłan, który zaprasza do modlitwy jeszcze przed, zaprasza młodych właśnie, zaprasza młodych gdzieś tam z tyłu. Słuchajcie, tu jest wasze miejsce. Oczywiście byłem zdumiony, że jakaś grupa młodzi ludzi się poderwała. Przyszła, ktoś wybrał dywanik, ktoś wybrał miękką poduszkę, usiedli. Byli zdecydowanie bliżej prezbiterium. Za jakiś czas ponowił, ponowiono tę prośbę, znowu jakaś grupa przyszła osób. No, bardzo mi się to podobało i ja myślę, że to jest też jakaś intuicja właściwa, intuicja, którą kieruje Duch Święty. Zapraszaj, zapraszaj, zapraszaj. Kogo by tu zaprosić? Zaprośmy jeszcze kogoś, zaprośmy. Oczywiście zapraszamy. Bóg też nas zaprasza do wiary, nie przymuszamy, ale jest to ta, ta rzeczywistość bardzo piękna. Natomiast chcę jeszcze coś powiedzieć o poszerzonym sercu. To, co mi się gdzieś pierwsze yy, ustawia w ocenie, to jest gościnność. To jest takie serce, wiecie, gościnne. Są takie domy, środowiska, parafie, drzwi się nie zamykają. Yy, często albo bardzo często coś się dzieje, coś się organizuje, coś się tworzy, ale też myślę o gościnnych plebaniach czy gościnnych domach, jakie to jest szalenie ważne. Z kolei te osoby doświadczające gościnności odwiedzają innych, są u innych. Jest taki znamienny ruch. Przypominam sobie, tak ewangelicznie, przypominamy sobie gościnny dom Marty, Marii i Łazarza. Był u przyjaciół, był u siebie, pewnie tam się pomodlił, pewnie tam coś zjadł, odpoczął go, i pewnie tam dzielił się mądrością, gościnność. Pytajmy się o to. Później w tym szerokim sercu, trochę was Będziecie pewnie zdumieni tym, co powiem, ale pomyśl o sobie, że jesteś liderem, że jesteś taki bardziej aktywnym i nie bójmy się takiego przywództwa. O nas, księżach, oczywiście patrzy się jako na przywódców, ale czy każdy świecki, każdy świecki nie powinien być przywódcą, który ma tych swoich, nazwijmy to podopiecznych, ma tę grupę gdzieś tam pod sobą, jest jakimś takim liderem, albo wyznaczonym wprost, albo takim duchowym liderem. To jest takie ważne i potrzebne, aby liderować, przewodzić, nie, nie być takim anonimowym w tłumie i ze słowami nic mnie nie obchodzi, ale takie liderowanie. Następny punkt, który dałem, to dawanie świadectwa. Coś niezwykłego jest właśnie, kiedy tworzymy pewne, pewien, pewną grupę, kiedy zbliżamy się do Boga, kiedy zbliżamy się do wieczności, mieć tą świadomość, świeć światłem Chrystusa, tak? Ludzie, którzy widzą wasze dobre czyny, będą chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oczywiście w pokorze serca, ja nie mówię tu o pysze, o wyniosłości, ale mówię o autentycznym, radosnym, radosnym dawaniu świadectwa. A z kolei przyjmijmy ze smutkiem, że ktoś daje złe świadectwo. Dam prosty przykład. No, jestem opiekunem Marianek i załóżmy, czy, czy na zbiórkę ministrantów, czy na zbiórkę Mariany nikt nie przyszedł, nie? Co, co tak mogę powiedzieć? No, ktoś daje zły przykład, nie? I to jest też takie, yy, pewne rzeczy tworzą, budują, no ale pewne rzeczy szkodzą. Jezus jest bardzo taki w Ewangelii Mateusza, osiemnasty rozdział, takie mocne słowa na, na temat, którzy gorszą. To jest mniejsze lub większe zgorszenie, tak? Nie, nie dajesz świadectwa, nie, nie, nie wchodzisz, obniżasz, jak gdyby, nie, nie, no i siebie gdzieś, nie przychodząc na zbiórkę i siebie jakoś tak obniżasz, ale przecież pomyśl, jaki to ma wpływ na innych, osłabia innych, osłabia grupę, zniechęca do tej rzeczywistości. Przemyślmy temat, dawać świadectwo. Czytelne, piękne, jasne, o naszej wierze, o zakorzenieniu w Chrystusie. Znowu wracam do tego tematu intelektualnego pogłębienia. Czasami możemy się bać zabrać głos, wycofujemy się z pewnych dyskusji. No nie, no nie powinno tak być. Powinniśmy na tyle mieć jakąś taką rozbudowaną świadomość, że z autentycznym przekonaniem, że po naszej stronie jest prawda. Jest prawda, Chrystus przyniósł prawdę. W tej prawdzie obyśmy byli zakorzenieni. I ostatnie słowo, chyba takie trudniejsze, to upomnienie, rozszerzone serce. Nie? My powiem tak, że Mówiąc nawet o przyjaźni, po czym poznać przyjaciela? Tą najbliższą duszę po czym poznać? Upomni, zobaczy coś nie tak, przyjdzie, powie cztery oczy: Krzysiu, no nie podoba mi się to, co robisz. To tak, wiesz, nie powinno być. To jest taki znak, <laughs> przyjaciel to nie tylko ten, który kadzi, który mówi, jest okej, jest słodzią, miodzią, jest dobrze, jest dobrze. No lubimy <laughs> słyszeć, że jest dobrze. Natomiast zobaczcie tę odpowiedzialność tych, którzy żyją blisko nas. Zwłaszcza tworzymy pewien ruch, grupę, wspólnotę, to upomnienie czynione z wielką miłością jest, jest na wagę złota. Życzmy sobie tych postaw. Oczywiście może dalej będę drążył ten temat. <laughs> Widzicie, coś siedzi, drążę, pogłębiam. Kochani, zaproszeń, mówiłem o katechezie biblijnej, najbliższy poniedziałek, godzina osiemnasta trzydzieści. Salka Caritas na Blachowni, zapraszam. I obwieszczam, obwieszczam dwudziestego dziewiątego lipca do ósmego sierpnia jadę do Medjugorje, Festiwal Młodych. Ksiądz Krzysztof Gbur pracuje na Blachowni, kontakt. I też zobaczyć biuro podróży Cedron, Joanna Habiciak, Bielsko-Biała, wejść w kolejny termin tego wyjazdu, Festiwal Młodych. Tam są informacje co do kosztów, co do szczegółów programu. Jedźmy, jedźmy, tak, wspólnotowo mówię, jedźmy. Na pewno to poszerzy serce i da wiarę, da wiarę. To miejsce tchnie Duchem Świętym, radością, pokojem. To wszystko dla wspólnoty, dla wiary, dla poszerzonego serca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.